Zanim odcinek, to zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z polskimi modyfikacjami. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jest czwartek. No i coś mi się zdaje, że z tego tygodnia to najbardziej właśnie czekaliście na te zestawy. Wiem, że tamte rozsiewacze i te samochody pewnie Wam do gustu nie przypadły. Nie wiem, bo jeszcze nie nagrywam w ten sam dzień, także, także nie wiem, jak tam będzie z oglądalnością. Ale tak, tak coś czuję, że takie sprzęty, co były, są trochę słabsze, wiem, no ale trzeba, też trzeba je nagrać. Też, że tak powiem, nie chcę ich trzymać cały czas na swoim komputerze. Także szybko trzeba też takie mody nagrać. No a dzisiaj chyba przechodzimy do najlepszego odcinka z tego tygodnia, na który bardzo dużo osób czekało, bo jest sporo kombajnów. Każdy z nich, mam nadzieję, że na polską wieś się Wam spodoba. Każdy jest, można powiedzieć, inny. Także lecimy po kolei. Fortschritt E pięćset czternaście, kombajn, który dość dawno został wydany do Farminga siedemnaście u Ariksona na fanpage'u. Raz już był Fortschritt u mnie, ale nie był z sieczkarnią, za to ten już ma pełną, prawowitą swoją sieczkarnię, swój model, także no chcę Wam go jak najszybciej zaprezentować, żebyście już mogli nim szaleć. Jedynie co mnie zastanawia, dlaczego on ma otwarty zbiornik, nie wiem. Nie wiem naprawdę czemu coś takiego tu, tu się dzieje, że ten zbiornik jest w ogóle niezabezpieczony od góry, dziwne. No ale nie mam pomysłu, dlaczego tak jest. Oczywiście, co on tu ma za funkcję na myszkę? Wysuwane, wsuwane motowidło i góra, dół. No, chyba za dużo tutaj porobić nie możemy w kombajnie. Jakieś beczki, woda, klucze, nic. Drzwi otwieranych chyba nie ma, albo są otwierane, ale tylko jak wchodzimy, samoczynnie się otwierają i zamykają. Trochę szkoda. Oczywiście rozkładana sieczkarnia, rura, także wszystko działa. Na X nie da się nic na X rozłożyć. Nie wiem, dlaczego ten zbiornik jest taki otwarty, czy to tak ma być, czy to tak jest. Troszkę dziwne, powiem wam, dziwne. Dziwne dla mnie to jest, no ale nie wiem, nie mam pomysłu, dlaczego to tak jest. No ale dobra, przechodzimy do sklepu, bo to was najbardziej pewnie interesuje, co on tu w sobie ma i po co ja wam go pokazuję, jak już jeden był. To jest chyba ten model. O właśnie, możemy sobie wybrać albo model z sieczkarnią, albo bez, także też fajne, fajnie, że coś takiego jest. Zbiornik cztery, cztery tysiące dwieście litrów, mm, sto dwadzieścia koni, dwadzieścia pięć na godzinę, także nie ma tragedii. Zbiera praktycznie wszystko, co jest, e, dostępne w grze, tylko trzeba oczywiście mieć do kukurydzy osobny, specjalny header. Także też pewnie z tym działa tak, jak jest pokazane. Przechodzimy do pomarańczowego bizonu. Już raz u mnie pomarańczowy bizon był, ale to jest zupełnie, można powiedzieć, inny model. Mm, z sieczkarnią już o tym samym kolorze. Też header całkowicie, że tak powiem, zmieniony. Zmienione tekstury są zmienione, tak? No ale można powiedzieć, że jest to jakiś, e, swojego rodzaju inny kombajn. No i standardowo, tak jak ten czerwony, otwierany zbi-, otwierany zbiornik na X, sieczkarnia na rozkładana na, e, klawisz przecinek, rura i jeszcze header. Co mamy w headerze? Header ma pewnie jak zwykle podnoszone, opuszczane motowidło i, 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 i tyle. Suwanego niestety nie ma. Góra, dół. Co ma pomarańczowy bizon w sobie? Już tutaj sprawdzamy. Mm, trzy, trzy i pół tony, sto koni mechanicznych, dwadzieścia pięć na godzinę i tak samo trzeba mieć osobny header do zbierania kukurydzy. Ale myślę, że ten model naprawdę jest fajnie wykonany. No niestety nie mamy tutaj wyboru, e, kabiny, daszka czy coś takiego, tylko tak jak jest zrobiony razem z kabiną, e, takim tylko możemy grać. Szkoda też, że nie ma żadnych otwieranych funkcji typu okno, drzwi, coś w tym stylu, bo fajnie, fajnie by się takim czymś grało. No i teraz przechodzimy do sprzętów wschodnich trochę. Mm, Kombajn Niva. Powiem wam, że model dość fajnie wygląda, taki prosto z fabryki można powiedzieć ten kombajn. O, jeszcze zobaczymy dookoła, czy on tu ma w sobie jakieś funkcje otwierane albo coś. Raczej nie, także przechodzimy do środka. Otwier-, odpalamy ten sprzęt. Powiem wam, nie widziałem takiego kombajnu i dość, dość fajnie wygląda. Ciekawe, ciekawe, czy by nim gdzieś pograł, bo jest całkiem, całkiem. Dobra, mm, czy on ma coś rozkładanego w sobie? Rura to standard, zbiornik. Zbiornik mi się wydaje, że jest jakiś mały w tym kombajnie, niestety. E, Niva. trzy tony, no na polskie gospodarstwo wystarczy. Tu od razu mamy drugiego takiego samego, tylko kolorki zmienione. Silnik możemy zmieniać sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt pięć koni. Tu to samo silnik. Mm, identyczne modele, tylko, e, tylko zmienne Mm, kolory, tekstury mają inne. No i tak, czy możemy tutaj coś pokombinować? Widzę, że zegary chodzą od obrotów chyba. Yy, no nic, drzwi też nic nie możemy chyba tutaj pootwierać, na klawisze numeryczne też nie. Oświetlenie, kogut, wszystko działa. Naprawdę jest fajny, fajny bajer z tym. Dobra, przechodzimy dalej. A jeszcze header miałem sprawdzić, czy jest działający. Jest wsuwany, ale czy... O, jest, do góry też, też, też działa. O nie, to miałem go wyłączyć. Dość fajny bajer. Niestety ma jeden header tylko do koszenia zboża, nie ma kukurydzy. Headeru do kukurydzy, przystawki, także y, tylko tym konkretnym modelem tylko zboże, że tak powiem. Teraz przechodzimy do takiego samego kombajnu Niva, tylko tutaj mamy już e, dwa headery. Dość wysoko nawet ten header podnosi. Oczywiście header, motowidło w sumie podnoszone, opuszczane. E, I ten za to model ma swoją już przystawkę do kukurydzy czterorzędową, także mm, do bizona nie ma, ale przynajmniej ten, ten swoją przystawkę ma. Pewnie ta przystawka też pasuje do zielonego, tylko kolory nie będą ze sobą, że tak powiem, współgrały. No i przechodzimy do kombajnu o nazwie Don tysiąc pięćset B, z tego co kojarzę. Oczywiście te kombajny jeszcze mają sieczkarnię. Też jest e, zdejmowana, że tak powiem. Czy tam można, można słomę kosić na słomę albo na sieczkę, także też się da, bo o tym nie powiedziałem. Ale przechodzimy do Dona. Kombajn, no dosyć masywny, tak jak wygląda, dość, dosyć szeroki, dosyć wysoki. Też sprzęt wschodni. No, swoje, swoje lata ma, jak widać ledwo już, ledwo już pali. Animacje jakichś wiatraków, kręcących się rzeczy. Z tego co widzę powinien mieć wózek, ale, ale, ale chyba wózka swojego oryginalnego jakiegoś tam nie ma. Tak jest, nie mamy do żadnego z tych kombajnów wózka. Koguty oczywiście działają, światła a, działają. Możemy coś tu porobić w środku? Raczej nie. Rozkładany zbiornik. Dość fajny, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby tak na boki się rozkładało. Całkiem, całkiem ok. I jeszcze, co my tu mamy? Sieczkarnia jest rozkładana. Też działa. Eee, kierunkowskazy standard. Rura.
Też działa. No i chyba tyle. Z tego co wiem, jeszcze jest header jakoś składany tutaj. O jest, podnoszą się te dzioby. Można tak to nazwać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciorzędowa, także dosyć szeroko. No i oczywiście do tego kombajnu jest jeszcze mm, header. Header identyczny jak te do Niwy. Mm, tak samo praktycznie stworzony. Jeszcze zobaczymy tego Dona, ile on w sobie ma pojemności, bo jego nie sprawdzaliśmy. Gdzie on tutaj się znajduje? Jest tysiąc pięćset B, mm, osiem ton, także no sprzęt konkretny. E, trzydzieści trzy na godzinę też potrafi się rozpędzić. dwieście trzydzieści pięć koni. Jeszcze sprawdzimy na te headery do kombajnów. Hmm, czyli ten do zielonego, e, zielonej Niwy cztery metry, cztery jeden, header do kukurydzy trzy, tu tak samo cztery jeden metra do Niwy, mm, ro, e, Fortschritt cztery dwa metra i jeszcze jest header do Bizona cztery metry, a do Dona pięć siedem i sześć metrów do zboża, także naprawdę sprzęt już dużo większy od pozostałych. Sporo kombajnów w jednym odcinku, ale tak jak mówię, nagromadziły się te sprzęty. Chciałem też pokazać Wam troszkę sprzętów na polskie gospodarstwo, bo były kombajny takie dużo, dużo większe. No tutaj mamy sprzęty na, można powiedzieć, polską wieś, przynajmniej te pasują jak najbardziej, a te chociaż częściowo, częściowo też się nadają. Także oczywiście link do każdej, każdego kombajnu z osobna w opisie, także zapraszam Was do pobierania. No i standardowo łapka, jeśli którąś modyfikację pobieracie, któraś Wam się spodobała, jeśli filmik Wam się spodobał i piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć następnego. A tymczasem e, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!